Cześć, Pasieka Gromadzyń, 2 marca. Powiem wam, przed chwilą właśnie tak przyszedłem sobie zobaczyć, co się dzieje na pasiece i się zdziwiłem, że <clears throat> aż tyle pszczół lata, bo w nocy było minus 6, no jest 12, już jest 12:30, więc no wiadomo, już tego mrozu nie ma. Już się pojawiło słoneczko i to dosyć mocne. No i jak widać pszczoły ładnie tutaj działają. Jest 6 stopni niby w cieniu i więcej ma nie być przez następne, no z 10 dni ma być taka właśnie pogoda podobna, nawet ma być na weekend trochę chłodniej. Pszczoły fajnie, widzę, pyłek noszą, więc znajdują cały czas pewnie leszczyny, olszynę. Jasnotę purpurową, taką jak ostatnio pokazywałem, czyli tą choćby nawet tutaj pod ulami co rośnie. No patrzcie jakie nóżki, to już coraz, coraz większe z tym pyłkiem są zbierane. Ładnie, ładnie latają. Ciekawi mnie jak ta wierzba, zaraz podejdę. Krokusiki na pasiece na razie same fioletowe. Powinny jeszcze białe kwitnąć, nie wiem czy one już po prostu... No, tak mi się wydawało, żeby powinny być późniejsze, ale nie wiem czy po prostu one jeszcze istnieją. Czy już się, nie wiem, wyrodziły te krokusy. Widzicie, tu jest pełno fioletowych. Pszczoły w nich zbierają pyłek. I wszędzie widzę fioletowe, a były jeszcze inne kolory, no ale co zrobić? Ważne, że są. No niektóre już widać takie klapnięte. Przekwitają. No i wszędzie pszczółki fajnie latają. A muszę tą czereśnię zrobić, podjechać szybko, wyciąć, ściąć te gałęzie i szczepki dać. Tu jest jedna szczepka, która się przyjęła. Dobra. Chciałem zobaczyć właśnie tą wierzbę. Tutaj iwę. Znaczy iwę, ja nie wiem czy to jest w 100% iwa, po prostu się wysiała. Ale jest no bardzo wczesna, bardzo fajne ma te kotki, bardzo fajnie pyli co roku. Więc na pewno jakaś odmiana iwy. No i powiem wam, że już naprawdę, naprawdę duże bazie są. Bazie kotki. Bazie, bazie. Więc lada moment I będzie kwitło. Zazwyczaj ona zaczynała w poprzednich latach kwitnąć, tak uśredniając, na Dzień Kobiet. Często na 8 marca po prostu ona mi tutaj zaczęła pylić. Pszczoły zaczęły na pierwsze z góry jakieś tam bazie latać, które zaczynały pylić. Mamy dzisiaj drugiego. Na razie jeszcze nie widać, ale mówię, no teoretycznie noce są zimne, więc może to trochę wstrzymuje. Ale dopiero się okaże. No za tydzień gdzieś. Dzisiaj jest drugi, no to 8 akurat. Powiem wam, że tutaj lata sporo pszczół na tujach. Czyżby tuje pyliły? Patrzcie, rzeczywiście. Patrzcie, jakie ma obnóża, nie wiem, czy będziecie widzieć. Tutaj o, grube, takie brązowe. Widzicie, widzicie? Pszczółka, czyli zbierają pyłek z tuj. Nie wiedziałem, że tak wcześnie tuja pyli. Początek marca. No a patrzcie, ile tu pszczół. Ale tamte nie tam szedłem, to nie pyliły, tylko tu jest jakaś wcześniejsza odmiana, może tamte później będą. I rzeczywiście pszczółki mają brązowy pyłek na nóżkach. Stój, no tego się nie spodziewałem. Słyszałem, że tu jest trująca, no ale pszczoły chyba wiedzą, co mogą zbierać, a czego nie. Raczej tutaj tui pełno jest w okolicy, nie tylko u mnie w ogrodzie. Więc raczej co roku latają, po prostu człowiek nie zwraca uwagi. No ciekawe. Pszczoły na tujach. I to sporo, bo naprawdę bzykają tu, bzyczą mi. No fajnie, fajnie. Znaczy fajnie. Dobrze, że mają zajęcie, bo tak jakby nic całkowicie nie kwitło, to co one by tu biedne latały i by się tylko kręciły. A tak widzę, mają pyłek. Z wierzby jeszcze nie ma, ale popatrzcie, ile one już rzeczy tutaj u mnie znalazły. Jasnoty, leszczyny, pyłek z tui. Ciągle, ciągle coś. No i z krokusów oczywiście, z przebiśniegów. Zobaczymy tą leszczynkę, czy jeszcze coś tutaj. Ło! Zahaczyłem. <laughs> Pszczoły pogoniłem. Tu je zahaczyłem barkiem i je tutaj po prostu w powietrze rozgoniłem niechcąco. A tak to jest, ja się patrzę przed siebie, na to, co nagrywam, jaki tu jest obraz i widzicie, zahaczyłem gałąź. A patrzcie, co tu się dzieje. <laughs> Szaleństwo.
Dużo, dużo pszczół. Patrzcie, ile tutaj ładnie pylą, jest słoneczko, no ale widzicie, 6 stopni w cieniu, a w słońcu jest pewnie kilkanaście. No i pszczoły latają. Nie musi być wcale ten 10-12 stopni w cieniu, no chyba żeby były chmury. Ale dzisiaj jest bezchmurne niebo. Piękne. Piękna pogoda, dlatego taki mróz był duży, 6 stopni. Ja wiem, że na wschodzie 6 stopni to dla was nic, ale u nas w tym roku nie było dużych mrozów. Nie wiem, czy były, no mnie nie było też tu dużo, no ale z tego co wiem, nie było takich, wiecie, po 20 stopni mrozu w tym roku ochłodzenia. No tutaj widzicie, jakaś ta ładna tutaj jedna gałąź, jedno drzewko jest późniejsze, a reszta już tak wygląda. Już tu jest dużo mniej pszczół, tu nie ma już w ogóle, bo po prostu już przesuszyły się. Może przemarzły, no ale jak ta cała reszta tutaj jest, no to raczej nie przemarzły. O, a tutaj coś ich nie ma, bo jest cień, jest chłodno, widzicie? Przecież też są rozkwitnięte, jeszcze nie są brązowe. A z tej strony od północy zero pszczół. Od południa, gdzie jest słoneczko, gdzie grzeje, po 3 na jednym tym baziu. To są orzechy oczywiście leszczynka. No niech zapylają, może będę miał orzechy. Pyłek na nóżkach jest. Niedużo, ale coś sobie tu znajdą. No, także coraz więcej, coraz więcej się dzieje. No, ostatnio dawałem te ciasto. Już jacyś przeciwnicy dawania ciasta piszą głupoty. A wiecie, to akurat są odkłady bardzo późne. Tak jak wspominałem 100 razy, nigdy nie robiłem w lipcu odkładów, dlatego też o nie tak dbam. Daję ciasto, zaglądałem, czy jest pokarm. One też miały podkarmiaczki takie litrowe i wcale dużo tego pokarmu nie brały, bo nie były takie silne jak odkłady na przykład z pierwszej połowy czerwca, czy te majowe. Te majowe odkłady to tu są na pasiece głównej jako rodziny produkcyjne, bo one już pod koniec sezonu taki odkład z maja to już jest silny jak rodzinka zwykła. Tutaj dużej różnicy nie było. Więc je normalnie się karmiło tak samo jak produkcyjne, zalało syropem, a tamte były takie późne odkłady i wiecie, ja muszę 20 razy tłumaczyć ludziom. Ej Boże, i tak to jest z tym kanałem. Jak będziecie mieć kanał, będziecie musieli <laughs> odpisywać na różne głupoty, to się czasem odechciewa, ale nie, no już się przyzwyczaiłem.
Także jakby ktoś pierwszy raz oglądał, to dawałem tam ciasto, ponieważ to były odkłady, które słabo brały, które były słabsze. Chcę je trochę popędzić tym ciastem, ale też dać, żeby one mi tutaj teraz z głodu nie padły w tym marcu, bo ten marzec wcale nie ma być taki ciepły. A tu w rodzinach produkcyjnych, jak wspominałem, większość pasieki nie dostaje ciasta. Gdyby była taka konieczność, bym dołożył, oczywiście. Wszystko jest dla ludzi i dla pszczół. Tylko trzeba wiedzieć, co i kiedy użyć. Także nie wiem. Niektórzy nie oglądają nawet całego filmika, w którym to mówiłem, a później komentarze takie. Także pszczółki sobie oblatują się. Widzicie, sporo tego pyłku już znajdują. Ja teraz od kilku dni zbijam ramki. No, kilkaset ramek muszę zbić na sezon. Prace w miodziarni stanęły, bo po prostu te mrozy były w nocy i no nie bardzo jest jak pracować, jak jest duży mróz, bo ta zaprawa żadna by po prostu nie schła za szybko. Jak przy takich niskich temperaturach to raczej tam muszę cegieł troszkę. Z jednej strony jest duża, duża różnica i trzeba po prostu dużo zarzucić zaprawy i czymś tam dokleić. Więc na razie zbijam ramki. Chcę jak najwięcej zbić, po prostu zawsze mi brakuje. Więc nie wiem, ja tych ramek mam około 800, plus jeszcze jakieś tam stare z 50-100. No wszystkich nie będę zbijał, ale chciałbym z 500 ramek zbić, żeby mi już nie zabrakło. No dobra, jeżeli u Was nie ma takich fajnych widoków, to mam nadzieję, że chociaż u mnie troszkę pooglądaliście. Widzicie, 6 stopni w cieniu, w słońcu pewnie z 15 i pszczoły może nie jeszcze tak, wiecie, bardzo, bardzo, ale już sporo wyszło ich z uli. Latają po pyłek, po wodę, no rozwijają się. No w końcu wiosna za chwilę. Cześć, trzymajcie się.